Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania witam Cię ja, czyli Alina Kaźmierczak. Dziś przyszła do mnie przypowieść. Przypowieść o naturze człowieka. Ona jest w kilku wersjach, gdzieś tam krąży i ostatnimi czasy już kilkakrotnie mi się gdzieś w mojej przestrzeni przewinęła, ale dzisiaj dotarło do mnie, że nasza natura i to, co mamy w sobie, jest bardzo ważne. Dwóch mnichów myło nad rzeką misy i w pewnym momencie zobaczyli, że w wodzie topi się skorpion. I jeden z tych mnichów podszedł, chcąc uratować tego skorpiona. Kiedy go wyciągał na brzeg, skorpion go ukuł kolcem. No, mnich jakoś tam się zaopatrzył i kiedy dalej zaczęli myć misy, to okazało się, że skorpion znowu dostał się do wody i znowu zaczął się topić. I kiedy mnich po raz kolejny podszedł, żeby ratować tego skorpiona, to ten drugi kolega mówi: przyjacielu, no co ty w ogóle robisz? Przecież w naturze skorpiona jest to, że on żądli, że on cię ukuje, że on cię zrani. A na to drugi mnich odpowiedział: a w mojej naturze jest ratowanie innych. Z naturą nie wygrasz. To, co masz w sobie i co masz w swojej naturze, będzie ci towarzyszyło przez całe życie. Co masz w swojej naturze? Czy żądlenie, czy kłucie, czy może ratowanie i niesienie dobra? Z tym Cię dziś zostawiam. Miłego dnia.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.